Witaj w kolejnym odcinku kursu learn:bit. W tym filmie przyjrzymy się, co znajduje się w pudełku i co kryją płytki micro:bit i learn:bit. Otwórzmy pudełko, wyłóżmy wszystko na stół. Co jest w zestawie? Oczywiście jest płytka rozszerzająca learn:bit. Pudełko z dodatkowymi komponentami zawiera kabelki krokodylkowe oraz serwomechanizm z orczykami. Jest też zestaw kartonowych plansz, które będą zachęcały do tworzenia zgodnie z ruchem makerskim. Przyjrzyjmy się teraz płytce. Ma ona świetny, dynamiczny, nowoczesny design, przypominający pada do gry. Na płytce nadrukowano fajne motywy, które przypominają graffiti. Są tu ostre kreski, kropki, no takie pozostałości farby. Myślę, że to się wszystkim spodoba. Moim zdaniem super wpisuje się tutaj logo LearnBita. Sama płytka ma status rozszerzenia, więc nie posiada ona mikrokontrolera. Tego musimy umieścić w górnej szufladce. Zróbmy to. Umieszczamy microbita w górnej szufladce. Wystarczy wsunąć i gotowe. Zobaczmy, jakie powstało urządzenie. W centralnej części znajduje się zatem bardzo znana płytka micro:bit 2.0, to serce układu, które będzie pozwalało zaprogramować to wszystko, tak? Jeśli nie wiesz, czym jest micro:bit i jakie komponenty kryje, to zachęcam do obejrzenia filmu o microbicie. Chwyćmy teraz learn:bit w dłoń. Dobrze się go trzyma dzięki zastosowanym koszyczkom na baterie, które są z tyłu, no i miejscem na akumulatory lub te baterie AA. Umieszczę teraz baterie. Baterie nie są w zestawie, dlatego trzeba sobie się w nie zaopatrzyć, natomiast ja preferuję akumulatorki. Płytkę możemy włączyć, korzystając z zastosowanego na spodzie przełącznika. No i dioda sygnalizuje, że wszystko działa. Na froncie oczywiście znajdziemy pierścień, dokładnie, pierścień diod, Każda z diod może mieć inny kolor, inne natężenie światła, one są po prostu programowalne. Dwie dodatkowe diody znajdują się na spodzie płytki. One też mogą świecić na dowolny kolor, z dowolną intensywnością. Umieszczenie ich na spodzie daje fajny efekt, szczególnie wieczorem, taki ambientowy. W końcu w środku pierścienia znajduje się potencjometr, niektórzy mówią na to czujnik obrotu. Czujnik rozpoznaje położenie wskazówki i przekazuje do mikrokontrolera odpowiedni sygnał. To od programującego zależy, czy pokrętło posłuży do zmiany wysokości dźwięku, czy też położenia bohatera na wyświetlaczu, czy też siły uderzenia płytki, ustawienia bramkarza na bramce. No, po prawej stronie mamy oczywiście guziki programowalne. Jest też lewy, prawy. One działają trochę jak przedłużenia tych przycisków AB w microbicie. Przyciski generalnie przydają się, jeżeli chcemy dodać jakąkolwiek akcję, na przykład włączenie czegoś, wyłączenie, zerowanie czasu, umieszczenie czegoś w jakimś miejscu, bądź też po prostu włączenie katapulty. W dolnej części płytki znajdzie się wyświetlacz. Wyświetlacz pozwala na wyświetlanie tekstów, mierzonych wartości czujników, zliczonego czasu. Składa się, jakby każdy znak składa się z pikseli, dlatego też możemy też z jego pomocą rysować. Z prawej strony, ten malutki tutaj, to jest silnik. Silnik wibracyjny, który uzupełnia wrażenia gracza. Na przykład kiedy strzelam gola, no urządzenie może odpowiadać delikatnym brzęczeniem, drganiem. Płytkę uzupełniają gniazda dodatkowe, które tutaj znajdują się w tej części. Mogą pozwalać na używanie różnych komponentów zewnętrznych. W zestawie jest oczywiście serwomechanizm. Serwomechanizm, jeżeli jeszcze nie wiesz, czym jest, no to pozwólcie, że wyjaśnię. Serwomechanizm to tak naprawdę, mówimy o tym, że to jest w skrócie serwo, to urządzenie, które precyzyjnie steruje ruchem czegoś, na przykład obracaniem się lub przesuwaniem. Składa się z silnika, pewnego systemu kontrolnego, który jest w środku, który wykrywa pozycję. Oczywiście możemy tutaj mówić o szczegółach technicznych, ale warto zapamiętać, że jest to urządzenie, które po prostu możemy, z jego pomocą możemy precyzyjnie sterować jakimś obiektem. Podłączę teraz serwomechanizm do płytki, skorzystając z wybranego, określonego tutaj na płytce złącza. Podłączenie serwomechanizmu wymaga zwrócenia uwagi na kolejności przewodów. Czarny przewód albo brązowy to uziemienie GND.
Czerwony przewód to przewód z napięciem 5 V. Mamy także pomarańczowy, żółty kabel, przewód sygnałowy. Krokodylki, kable krokodylkowe to przewody zakończone specjalnymi metalowymi zaciskami, które swoim kształtem przypominają paszczę krokodyla. Zaciski mają sprężynowy mechanizm, dzięki którym łatwo jest je otworzyć, zamknąć na jakichś różnych obiektach, ale także na tej płytce, która tutaj jest. Te blaszki, które są w tej części płytki, służą właśnie do takiego stworzenia szybkiego obwodu elektrycznego, bez konieczności jakiegoś lutowania. Kabelki krokodylowe służą do pracy z rozmaitymi urządzeniami elektronicznymi, do testowania, do robienia szybkich eksperymentów, do szybkiego i wygodnego łączenia obwodów elektrycznych, więc ja sobie w tym momencie, testując, podłączę takie kabelki do naszego LearnBita. Mamy zatem podłączony serwomechanizm do płytki, kable krokodylowe. Ja jeszcze dodam mały orczyk do naszego serwomechanizmu, żebyśmy mieli już komplet. No i czas najwyższy przystąpić do programowania. Żeby zaprogramować płytkę, wystarczy użyć kabla USB. Podłącz płytkę learn:bit, micro:bit do komputera załączonym z pomocą załączonego kabla. O, w ten sposób. To jeżeli w komputerze masz gniazdo USB-C, wystarczy użyć przejściówki. To wszystko w tej części. Zapraszam do kolejnego odcinka.